Patrzcie, ostatnie trzy elitarne specjalizacje zostały ujawnione w Guild Warsie 2. Zobaczmy, co to tam się szykuje.
Evocation was a veiled practice among Norn shamans, but the spirits of the wild have encouraged them to share this practice with Tyria. Evokers channel the elements to summon forth a familiar to join them in battle.
Summoner, człowieniu.
Summon a cunning fox familiar to throw flaming projectiles at your enemies. Call forth a gentle otter and quench the battlefield with cleansing waves. Electrify the scene with a hair cast from lightning and storm. And break ground with the help of an earthen toad, fortifying yourself.
Ale to jest elementalista, rozumiem, tak?
These familiars will be your strongest allies in battle. Protect them as they protect you, and help the spirits of the wild connect once again with the greater world as the Evoker.
Czyli po prostu rzucasz spelki, ale właściwie te spelki są w jakiś sposób modyfikowane przez summony.
Asuran ingenuity
Chyba nie dla mnie.
scene with a hair cast from lightning and storm, and break ground with the help of an earthen toad, fortifying
Dla mnie ciekawszy był ten elementalista, który był pod bliski dystans, ale jestem ciekaw, czy on w ogóle się jako tako sprawdza.
These familiars will be your strongest allies in battle. Protect them as they protect you, and help the spirits of the wild connect. Has done it again with the creation of the mercurial mold.
No dobrze, dobrze, dobrze. Dalej.
An amalgam can attune their microbial biology to their new ferrofluid friend to enhance their body in battle.
Amalgam. To jest inżynier, ta?
Shred your enemies as you throw out globs of slime to form flying discs that cut anything in their path.
Jaki dziwny efekt, co?
Command your ooze to form around you as you melt to avoid incoming attacks and deal out damage to enemies that stand too close.
Nie wiem, czy mi się podoba ten efekt. Wydaje się, kurczę, tak jakby postać się zmieniała w taką niewyrenderowaną do końca.
And don't forget to bash the enemy as you cleave them with a blunt mold.
Nie podoba mi się efekt po prostu.
As an amalgam, bond with your mold and adapt to the ever-changing battlefield. A mysterious entity
Ale zamysł ciekawy, nie? Że jest to jakiś super ultra wynalazek w postaci jakiegoś niesamowitego materiału, który jest używany w walce, ale nie podoba mi się wizualnie to, przyznam szczerze. Jak Terminator trochę, no. No. I mi najbardziej z tych wszystkich specek póki co się <laughs> podoba właśnie te specki, które już były przygotowane w Guild Warsie 1, nie? Czyli Paragon i Rytualista. I Guardian mi się podoba też, ale Guardian chyba dlatego mi się podoba, bo po prostu lubię klasę Guardiana, no ale zobaczmy to tu jeszcze.
has been watching Tyria from the mists.
Channel their powers, assume different
O, i to jest, tak poważnie rozważam grę Revenantem, więc to jest ewentualna specka, która mnie może bezpośrednio dotknąć.
forms, and devastate the battlefield as a conduit. Channel Raza and gain ascension skills. Gain their powers, but only for a limited time. Learn their abilities to better understand the best path to victory. Through your connection to the assassin, warrior, mesmer, monk, and dervish, unleash powers that have not been seen since the legends themselves. Through your connection to Raza, find strength, resilience, courage, and purpose as the conduit.
Czyli znowu jakiś rodzaj buffków w zależności od formy. Kurde, ciężko coś powiedzieć, bo albo by trzeba było oglądać jakiś dłuższy live i posłuchać, w jaki sposób faktycznie będą działały te konkretne skille, albo trzeba samemu po prostu przeklikać to w open becie.
Different forms and devastate the battlefield as a conduit. Channel Raza and gain ascension skills. Gain their powers, but only for a limited time. Learn their abilities to better understand the best path to victory.
Jakby nie widzę tutaj od razu jakiegoś takiego charakterystycznego, ciekawego zamysłu, ale
Through your connection to the assassin, warrior, mesmer, monk,
no nie wiem, trzeba będzie pograć. Revenant, że specyficzny jest, wiem, wiem, wiem.
unleash powers that have not been seen since the legends themselves.
Ale to jest taka klasa, której w ogóle nie znam. Ewentualnie Guardianem, ale to jeszcze się zdecyduję może.
Through your connection to Raza, find strength, resilience, courage, and purpose as the conduit.
Może i tym, i tym pogram. Zabrali mi Derwisza. No, Derwiszem w Guild Warsie 1 najwięcej grałem ze wszystkich, absolutnie wszystkich klas.
Gain their powers, but only for a limited time.
Ale to nie dlatego, że jakoś mechaniki mi się bardzo podobały, bo tam te mechaniki to były no różne, nie?
Learn their abilities to better understand the best path to victory.
Albo się jakieś kondycje tam gdzieś, wiecie, w sensie te dotki narzucało, albo były te transformacje w bóstwa, ale najbardziej mi się podobał po prostu ten zamysł, że jak on był w takiej pozie bojowej, to on opuszczał głowę i trzymał tą kosę i on tak badasowo wyglądał, no totalny kozak.
Through your connection to the assassin, warrior, mesmer, monk, and dervish. Unleash powers that have not been seen since the legends themselves. Through your connection to Raza, find strength, resilience, courage, and purpose as the conduit.
Strasznie mi się Derwisz podobał wizualnie po prostu. I te animacje później skilli, gdy tańczył z tą kosą. I faktycznie to trochę wyglądało jak derwisz, który wpada w ekstazę podczas walki. To no niesamowite to było. Strasznie mi to się podobało. A tobie, które się, Florek, podobają, skoro mówisz, że dwie dobre? Brakuje mi Monka. Monkiem też trochę grałem w GW1, no. Oho, Agielena. Bogata. Paragon i rytualista. Okej. Ja lubię klasyki. No nie dziwię się, no ten Paragon i rytualista faktycznie całkiem spoko i mi też się najbardziej podobają. JM na czacie, widzowie, żeby zboostować krasnoluda, expa krasnoluda.